Zawsze coś, a to ból, a to życia cień. Szpitalne korytarze znały nas na pamięć. Każdy rok miał swoje, może nie teraz, ale dziś już nic nas nie zatrzyma, jak było nieraz. Bo nie o chorobie, a o drodze ta piosenka, o tym, jak pojawiła się i nasza jutrzenka. Walizki w samochód, no i jazda, no i start. Do Austrii, Słowenii, Chorwacji i Bośni to nie żart. W Gliwicach znów los chciał sprawdzić nas. Kontrolka od wody świeci, a w sercu znów strach. Płyn w markecie co prawda dokupiony, ale nasz dojazd do Leoben mocno spóźniony. W końcu się udało, słońce to nasz brat. Za nami szpitalne troski, przed nami świat. Przez miasta i góry, po morza brzeg, ta droga pozostanie w nas pewnie na wiek. Dawid przygotował śniadanie z dbałością, a Natalia z Laurą obdarzyły nas gościnnością. Nim w drogę buty czas zmienić i zjeść kanapkę, żeby mieć siły i zobaczyć w Lublanie każdą atrakcję. Deszcz dziwnie padał na placu Preseren, Plejskawica i nocą lody, zanim nowy dzień. Na nocleg wybraliśmy hostel kapsułowy, a z rana jedziemy, zanim zjawi się parkingowy. Split przywitał nas ciepłem, jakby znał nas od lat. U pani Izabeli pokój z cieniem i klimą bez wad. Nowe plaże w słońcu, jakby ktoś stworzył je dziś. Morze szumi leniwie, a w powietrzu letni błysk. W końcu się udało, słońce to nasz brat. Za nami szpitalne troski, przed nami świat. Przez miasta i góry, po morza brzeg, ta droga pozostanie w nas pewnie na wiek. Pod murami Dioklecjana historia wciąż się tli, ale znajdziesz też promocję w Calzedonii, to nie mit. Fast and Fine zwyciężył w walce z długą kartą dań, bo czasem rozsądne wybory smakują jak raj. Dubrownik w słońcu płonie jak Westeros tron, miasto murów i wspomnień, gdzie grał Jon Snow. Po jednej stronie zabytki, obok ktoś w kosza gra. Tu historia i Kechwio spotykają się co dnia. W Komarnie nocleg dwa kroki od plaży i fal. Wiatr niósł zapach soli, a w dali most stał. Na ulicy Maltańczyk błąkał się całkiem sam, jakby szukał przygody, jak my szukaliśmy tam. W końcu się udało, słońce to nasz brat. Za nami szpitalne troski, przed nami świat. Przez miasta i góry, po morza brzeg. Ta droga pozostanie w nas pewnie na wiek. Uciekaliśmy przed burzą, co goniła po górach. Na wodospadach Krawica woda grała jak w chmurach. Mostar przywitał deszczem i wspomnieniem dawnych dni. Pod wieżą snajperów echo wojennej przeszłości drży. Bania Luce, hotel, basen i jacuzzi po drodze. Choć do zwiedzania niewiele, to relaks nagrodę. W markecie papuce i przenośne toalety, a jakby ktoś pytał, to rację zawsze mają kobiety. Zagrzeb podbijał wspomnienie z dawnych dni. Każdy zaułek przypominał Kraków, co w sercu tkwi. Żaluzje przepuszczały słońce i prawie dawały cień. Leon Sztukę znów biegł, choć dawno minął jego dzień. Krostule chrupały, a jabolko pachniało w dłoni, a uśmiech Agaty się pojawił, jak D M był otworzony. W końcu się udało, słońce to nasz brat. Za nami szpitalne troski, przed nami świat. Przez miasta i góry, po morza brzeg, ta droga pozostanie w nas pewnie na wiek. Wiedeń przywitał nas tłumem zakazów i znaków. Parkowanie w centrum to test dla śmiałków i wariatów. Julia, Leon, Gustaw i Vincent śmiali się z nami wśród kamienic i parków pachnących wspomnieniami. Wiedeń to Kraków po espresso głośny i żywy, a na nocleg do Ołomuńca, choć ten trochę płaczliwy. W Zielonej Górze śpiewał grom i świat pachniał winem. A Anka przyjęła nas jak rodzina sercem i czynem. Myślałem, że była jedna ruda, a zrobiły się dwie. To praktycznie koniec podróży i wracamy do siebie. Mam nadzieję, że to początek naszych wypraw, koniec ze szpitalami, a czas zasmakować świata przypraw. W końcu się udało, słońce to nasz brat. Za nami szpitalne troski, przed nami świat. Przez miasta i góry, po morza brzeg, ta droga pozostanie w nas pewnie na wiek.
Jeżeli jest jakieś uczucie szczęścia, to ja właśnie je czuję. Czuję wiatr we włosach, czuję ciepełko. Siedzę sobie na strasznie wygodnym fotelu. Jest ze mną mój ukochany. Wypiłam sobie moją kawę bezkofeinową z mlekiem migdałowym i po prostu jestem szczęśliwa.
Będę mówiła do kamery, wiesz o co chodzi, to nie będzie tego na nagraniu, bo jak podłożysz muzykę, to my musimy kręcić tak, żeby nie mówić do kamery.
No. No go.
A!